Przepraszam, o co chodzi z tą grą?
Więc tak, za dużo ci nie opowiem, bo jestem tutaj w tej ekipie panią z HR-u, ale generalnie jest to mod do gry Gothic.
Mhm. Aha. Do jedynki?
Zaraz cię zapytam. Chcesz ze mną podejść i sobie
To zapytam się jej.
Tak naprawdę zdania, ale...
Ja chciałem się zapytać, co to jest za gierka. W Gothica grałem te sprawy.
To jest właśnie Gothic.
Jakiś modzik podobno.
To jest serwer roleplay dokładnie, rzecz ujmując.
Mhm.
My tworzymy serwer roleplay
Aha.
na całkowicie autorskiej mapie i na naszych autorskich skryptach.
Aha. I...
Bo uważamy, że nie ma jakby na platformie G2 Online, na której to będzie, że nie ma takiego serwera roleplay, który byłby faktycznie roleplayem. Dlatego po prostu stwierdziliśmy hobbystycznie, że zrobimy swoje.
Rozumiem.
Normalnie to na komputerach można przysiąść i zwiedzać.
A przy okazji...
Normalnie na komputerach można przysiąść i pozwiedzać, natomiast jest obłożenie.
Widzę. A ogólnie... Powiem tak, w Gothica 1, 2 przeszedłem. Online nic nigdy nie grałem, jeśli chodzi o Gothica. Wiem, że jakieś tam serwery były modowane, coś takiego. I to działa na tej zasadzie, tak?
Mniej więcej. Jakby mniej więcej na tej platformie właśnie. Ja mogę opowiedzieć, jeżeli jest to interesujące, że ja na przykład głównie zajmuję się tworzeniem mapy 3D.
O, to nieźle, to musi być czasochłonne.
Jakby prawie jako lider, powiedzmy tego, prawie, no bo jest jedna osoba nade mną, fajnie, lepsza, jeżeli o to chodzi.
Mhm.
A ja w Gothica grałem tylko 10 godzin w Kroniki, z czego 4 godziny w Sylwii, tam Sylwa, ta wioska.
Mhm.
6 godzin poszedłem do miasta, zgubiłem się i tyle było mojego gameplayu Gothica.
Mhm. To było szybkie.
To było szybkie.
I ja byłem taki chujowy, że jak mnie wrzód zaczepiał. Kojarzysz Wrzoda?
Tak.
No, to poszedł...
Też lubisz zwierzęta?
Nie. Wracając do Wrzoda, to chciałem ci powiedzieć coś zabawnego.
<laughs>
Byłem taki chujowy, że jak schodziłem z górki, to się sam zabił. I tak się chciałem ze mną zadawać. <laughs>
On to chyba skończy w każdy możliwy sposób.
No.
Ale jest to jedna z najlepszych postaci moim zdaniem, bo wywołuje najwięcej emocji.
No, to się zgodzę. Kurwa jak nie, mało kto.
Wszystkich wkurwia i o to w nim chodziło.
I robi to dobrze.
Robił to wybornie.
No. Kurde, dobrze to wygląda.
To będzie działało tak, że pod drzwiami będą pick-upy, które będą cię teleportowały właśnie do właśnie. Właśnie tam. I to są właśnie interiory tych budynków. To jest bardzo optymalna sztuczka i w przyszłości pozwoli po prostu dobierać do każdego budynku każdej osoby. Tak, ta woda tam i troszeczkę nie dorobiona.
Ja się tylko chciałem zapytać, czy masz jakieś instrukcje, jak wbić na ten wasz serwer, jakieś info takie napisane YouTube?
Jedyne info, jakie tam o nas dobrze jest, to jest na Discordzie.
A reszta źle? <laughs> W jakim Discordzie?
Na naszym Discordzie.
Dasz namiar jakikolwiek, wiesz, bo...
Tu na Pyrkonie najłatwiej jest to znaleźć po prostu wchodząc na naszego YouTube'a Veritas Roleplay.
Tak? To nazwę podaj chociaż.
Veritas Roleplay.
<laughs> A, okej.
I tam po prostu jest jakby w dodatkowych, tam jest link do Discorda.
Dobra.
Nie mówię samego Discorda, bo tutaj są takie lagi, tu tak ścierwi internet wszystkim.
Dlatego mam to i to, a muzykę mam na telefonie.
Ale tu generalnie tak ścierwi internet, że jak chciałem kilku osobom podać Discorda na tej aplikacji telefonowej, nie ma takiego grzyba, bo ktoś tego Discorda tak ułożył, że gówno widać i gówno działa.
Dokładnie, nie tylko Discord.
Widzę, że się trzy komputery zwolniły i można pozwiedzać.
Nie, ja lubię tak pochodzić samemu. Nie, kiedy indziej, bo jeszcze tu mam pewne plany, tak podchodzę wszędzie, się zapytuję. Dobra. Ale serio wypróbowałbym.
A zatem dziękuję za wizytę.
Spoko. Luz. Odlukam.
Polecam zrobić zdjęcie któregoś z plakatów, żeby nie zapomnieć o nas.
Ten.
Albo i tego.
Vertias się nazywa, tak?
Veritas, tak. Veritas Roleplay.
Okej, to pstryknę sobie fotę. Dzięki. Fotę.